Ale alo, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kyasper, to jest kolejny odcinek Minecrafta na modach.
<laughs>
Dzisiaj za zaraz pokażę wam mniej więcej, co zrobiłem między odcinkami, bo tego, tego, tego ziomka nie było, ja sobie robiłem, typu wykopywałem.
Jest sporo. No bo jak ty masz serwer i był wyłączony, to jak ja miałem być?
On był, jak miał być wyłączony? Wyło wyłączony był chyba, nie mogę grać na serwerze?
Był wyłączony.
Nie mogę grać na serwerze, kiedy jest wyłączony.
Ale był wyłączony.
Był włączony, to ciebie nie było. Eee, tak.
Ty, ty wyłączyłeś serwer.
Zrobiłem, zro postawiłem Carpenter Doorsy.
Tak, postawił drzwi i postawił sobie schody. A ja...
Postawiłem sobie piecyki. Mam tutaj, prawda, na hasło super ekstra yy, skrzynię. Wszystko, co wydobyłem, tutaj jest.
Dlatego ja zaraz sobie...
Wszystko, co wydobyłem, tutaj jest.
O matko, jakie to jest tanie! Jakie to jest tanie!
Coś to. Co? Co?
Jakie to jest tanie!
Co tanie jest?
Ja zaraz, ja zaraz to zrobię.
Ale co jest tanie?
<laughs>
Więc weźmy sobie książkę i zobaczmy, co trzeba zrobić. Eee, przy okazji wykop...
O, jakie to jest tanie! Ja to zaraz zrobię.
Zamknij się na chwilę.
I będziesz miał przewalone. Jak ja to zro-, jak ja to zrobię, będziesz miał przewalone.
Przy, oka... Przy okazji, prawda, wykopałem trochę obsydianu, to jest mega męczące, prawda? Jeden klocek dziesięć sekund, myślicie, żebym was tym zanudził? No wy wiecie, żebym was tym zanudził, ale stwierdziłem, że nie. Więc tak, mamy dziś obsydianu, trzeba zrobić portal do Netheru. Co ty chcesz od mojej skrzynki? Co ty chcesz?
Nic.
Dobra, gdzie budujemy w ogóle portal do Netheru?
Poza domem?
No tak, tak, tak.
Takie, to, to jest akurat oczywiste.
Ale w którym miejscu? W tym sensie.
Nie wiem. Ej, zabrałeś mi?
Dobra, weźmy.
Masz moją skrzynkę?
Rzuciłeś mi ją, no.
No, daj mi tu moją.
Jest noc, więc ja bym proponował się przespać i potem pójść gdzieś zbudować portal.
Ja tutaj teraz ciężko pracuję, nie mam czasu na spanie.
Połóż się spać.
Nie teraz. Pracuję ciężko.
Teraz. Teraz.
Nie.
Teraz.
Nie. No ale co ja zrobiłem?
Czemu stawiasz tę tą skrzynkę?
Zaraz zobaczysz.
Co, co znowu wymyśliłeś? A. Krótko.
Nie chcę działać.
<laughs> Ty gnoju!
No ej, to już było nie fair.
Jak to nie? Masz miecz.
Dobra, idziemy spać.
Teraz, teraz. Ty gnoju. Żebym ja ci nie zaczął psuć rzeczy.
Nie próbuj.
A, okej. A więc chodź postawić ten portal może.
Po co ci portal?
Masz może flinta?
Postaw go tu!
Masz może flinta? Mam pomysł, cicho, odejdź, odejdź, odejdź.
Nie, nie mam. Tu postaw.
Ja, zostaw, ja wiem, jak go postawię.
No.
Tu się trochę ziemi. Tu też. Nie. Tu zniszczę. Tu zniszczę. Hmm. Myślę, jak to fajnie zrobić.
Ty myśl.
Pierwsze, tu nie może być trawy. Tutaj może być trawa. Okej.
Mm-hmm.
Powiedzmy, że jest. To masz tego flinta, czy nie masz tego flinta? Bo trzeba znaleźć flinta.
Nie mam tego flinta.
Czy ja mam jakiś... Czy ja miałem jakiś gravel?
Mam, mam flinta.
To, daj, to weź zrób zapalniczkę.
Tutaj mi że... No dobra. Ja podpalam portal. Ja będę pierwszy. Ja wchodzę do Nethera. Ja robię tego questa. Odsuń się. Odsuń się. Wiesz, że teraz moje rzeczy są w Netherze?
Nie, leżą tu, znaczy... O, teraz są w literze.
G G.
O Jezu! Gast!
Hehehe. I po co się pchałeś?
A, gast. Po co tu wszedłeś? Debilem jesteś!
Nie.
Tak!
Wszedłem. On w ciebie strzela.
W ciebie strzela. W portal strzela dokładnie rzecz biorąc i nam zgasił portal.
Świetnie, fajnie. Zostajesz tam. To za karę.
Mam serduszko.
<clears throat> Zabij gasa, to cię uratuje.
Nie ma już gasta.
Nie wierzę ci.
Pff, nie musisz.
Nie wyjdziesz.
Trudno.
A może zapalniczkę moją?
Zamieszkam tu. <gasps> Mam zapalniczkę bez kitu, o jak dobrze. I kto zrobił questa? Ja zrobiłem questa.
Oddaj moje rzeczy.
Już ci oddaję. Czemu ty to robisz? Czemu to zabudowałeś?
Bo pigmeny będą wychodzić?
A, nie, nie wychodzą. Jeśli, jeśli nie jesteś, to nie wychodzą.
Wychodzą. Wychodzą.
Nie. A, jeszcze Blaze Powder i Ghast Tear potrzebujemy.
Tak. Daj, daj.
To było twoje, to było twoje, to było twoje, to było...
Daj mi wszystko.
To było twoje, to było twoje, to było twoje, to też było twoje. To.
To nie było moje.
To, to, to.
To było twoje.
Gdy było? Może.
A, i to było twoje jeszcze.
No po co mi to? Weź to sobie.
Też było twoje.
Nie, nie chcę tego. Możesz sobie wziąć.
Ja też tego nie chcę. To twoje.
Nie, weź to sobie. To też.
Ale to jest twoje, więc bierz to.
Ale ja tego nie chcę.
Co mnie to interesuje?
Oddaję tobie w prezencie.
Też tego nie chcę. A ja ci to zwracam.
Ty. Do skrzynki mi nie wrzuć.
No zaraz cię sklepię, nie? Przysięgam.
Tak?
Nie ma.
Dawaj. Ty masz magnes, ty cheaterze! Ty cheaterze masz magnes! Kyasper to cheater! Kyasper to cheater, ma magnes.
To fajnie. Co ty szukasz?
No dawaj. Moje rzeczy. Masz patyki? Wiem, że masz.
Mam.
Dasz?
Po co ci?
Już, już teraz nie potrzebne.
Aha. Eee, co, co jeszcze? Questbook, questbook, questbook. Co tu trzeba zrobić?
I zabrałeś mi w ogóle całe moje żarcie.
Dwa mutony. Wow.
Wow, co się stało?
No bo pokazuje tak, a działa inaczej. Działa normalnie, a pokazuje tak. Dawaj mi questbooka, bo ich ci wyrzuciłem.
Aha, spoko. Masz.
Dzięki. Um, więc tak. Co my tu jeszcze mamy? Własne narzędzia. Tool station, pattern chest. Robimy. Robimy. E, tool station, Jezu.
To rób.
Będziemy potrzebować drewna, dużo drewna. I patyków. A co ty robisz?
Idę po redstone.
A, nie masz redstone'a?
Nie.
Jezu, jak grubym trzeba być. Wiem blach.
A ty masz redstone'a?
Może.
Nie masz.
Pff, a jak zrobiłem skrzynię z tym? Żeby...
No, bo zużyłeś cały redstone. Ja zresztą mam redstone, tylko muszę go wykopać.
Aha. To fajnie. E, co ja miałem zrobić? To... A, crafting station zrobić, okej. Czyli robimy workbencha. Opa, go zrobimy tak, tak.
Co ty na to, żeby przestać ze sobą walczyć i zrobić w końcu coś razem?
Na przykład. I mamy tool station.
Questy?
Mamy tool station. Gdzie to postawić? O Jezu, gdzie postawić tool station?
Na środku.
Tu.
Okej, mamy Tool Station. Dalej, co my tu potrzebujemy? Oprócz Tool Station potrzebujemy... Aha. Czemu wykryło Part Builder i Stencil Table? Mniejsza.
Co?
Pattern Chest. Nic, zobacz questa.
A, pewnie jest ten, N B T. A no spoko.
Robimy skrzynki na to. Okej, więc jeszcze trochę drewna. Hopa. Mamy zwykłą skrzynkę, dodajemy to. Mamy pattern chesta.
Świetnie.
Genialnie. No i <laughs> zrobiłem dwie rzeczy i już mogę skończyć już tego.
Wiesz, co powinniśmy zrobić? Wiesz, co powinniśmy...
Pickaxe i shovel, no.
Wiesz, co powinniśmy zrobić? My powinniśmy wyłączyć P V P na tym serwerze.
Dobry pomysł. Chwila, co tam jeszcze trzeba było zrobić? Mm. Wiesz, co ja bym zrobił w ogóle?
Co?
Zaraz zobaczysz.
Jestem w jaskini, więc nie wiem, czy zobaczę.
Jak przyjdziesz, zobaczysz. O, bazalt. Na razie niech będzie taki. Co, podziałem pochodnie. Nie masz moich pochodni czasem.
Mam.
<sighs> Noc jest. W ogóle.
Fajnie.
A my nie mamy w ogóle rzeczy.
Właśnie, a tak znowu żeśmy nie powiedzieli, bo e, dodaliśmy mody. Wcześniej tego nie zrobiliśmy, ale teraz już dodaliśmy. E,
Inventory Tweaks i coś tam.
więc i Hunger Overhaul, który to wy chcieliście.
A, Oven Horn. Tak. I jest zabawnie. I Project F dodaliśmy tak w ogóle. Bo tego też.
To było wcześniej przecież.
Ale tego też nie wiedzą. Furnace też takiego zrobiłeś? Okej. Tak chcesz się bawić? Okej. Mm, co ja chciałem zrobić?
A wiesz, że jest sposób, żeby
<laughs> Nie chce mi się robić.
to odblokować, nie? W sensie, że żebym...
Part Builder Stencil Table. Part Builder i Stencil. To jest hop. Hop. I stencil. Coś tam. Stencil Table, czyli hop i hop. A więc mamy już całe, wszystko z Tinker's Constructa oprócz patternów.
Lol. Zbagowała mi się skrzynka.
Tak?
Tak, a tobie? Jak u ciebie to wygląda? Są dwie inne?
Nie. Są dwie takie same.
No to, to są, no, są dwie inne, fajnie.
No to dobra zabawa, widzę, dobrze się bawisz. Więc tak, mm, questbook. Trze- do tego paru bloków, okej, a więc bierzmy się za tworzenie. W ogóle nie wyjaśniłeś, jak się tworzy narzędzia w Tinker's Constructie, nie?
Co?
W ogóle nie jest wyjaśnione, jak się tworzy narzędzia w Tinker's Constructie.
A ty nie wiesz? To jest coś, co każdy wie.
Nie. A, dobra, już chyba wiem, jak się ten. Możesz zrobić pewnie pierw blank pattern. Aha. Na to zrobić tak.
Nie.
Tak. Tool rod, tak. A, już sam rozkminiłem, widzisz? Binding i potrzebujemy kilof i łopatę. Kilof.
Zepsuła mi się skrzynka.
I łopata, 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 łopata. To jest łopata? To jest łopata.
No dobra. Never mind.
Teraz się robi tutaj. Zrobimy tak, załóżmy i to niech będzie z drewna. Wooden tool rod. Dwie potrzebujemy. Hopa, mamy dwa wooden.
E, wiesz co? Ten piecyk jest chyba zbugowany.
Czemu? Żelazo. Żela...
Bo nie możesz go zniszczyć.
Jak zrobię diamentowo-żelazny kilo, w sensie, że e, wezmę pat... Czekaj, no.
No, ten piecyk jest zbugowany. Ups.
No zróbmy tak, drewniano, żelazno, diamentowy kilof. Czemu nie?
Diaksowego nie zrobisz, a do żelaznego potrzebujesz smeltery.
Aha. To fajnie. Czemu nie zrobię deksowego?
Dlatego, że nie da się diaksowego zrobić.
Jaki bezsens. Dawało, dało się w jakiejś wersji.
Może.
Do czego ja mam zrobić to? Z węgla?
Z drewna.
Z drewna? Nie, bez sensu. Z kamienia?
Z kobla.
Zostaw moją skrzynkę.
Z flinta.
Zostaw moją skrzynkę.
Czemu?
Bo tak. Z bone meala.
Tak, z mila.
Hmm. Gdzie z kobla? To chyba tu bardziej. Z kobla się nie da.
Jak się nie da. No połóż kobla. No bo to nie tak robi. Da się.
No teraz tak, ale mi, mi chodziło o jedyny part w ogóle. Gdzie?
No bo pewnie dałeś za mało.
A możliwe, bez kitu.
Ojej, ty musisz się jeszcze dużo nauczyć.
Okej. Mamy koblowo... W ogóle bez sensu. Dwie powinienem zrobić, kurde, raz. I do pattern często wrzucam wszystkie patterny, które zrobiłem. Hop, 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 kobla bierzemy stąd i tworzymy.
Bo pattern chesta położyłeś obok y, part builder?
Mm. Tak.
Tak?
Tak.
Przychodzą, E Q przychodzi?
Tak, przechodzi.
Spoko.
O, tak się łączyło. Hopa.
Mam żelazo z zombiaka.
Hopa. Hopa. Coś nie pasi.
Dobra, gdzie... Co?
Coś mi nie pasuje.
Pewnie dałeś złe części.
Serio?
No. To też, to, to też trzeba umieć, wiesz?
Tak, bo to być... A, tak. Dobra, już widzę. Już widzę, co zrobiłem źle. A. Mm, to ten jest szybszy, biorę ten. Hop, hop. I już mam blond. Blank patterny. Robimy tak, nie tu, tu się robiło patterny. Wezmę ten duży taki, ten. Tough building, a nie.
Nie ciebie chcę. Ło matko, ile to jest szkieletów?
O, stone shard mi wyszedł. Mm, kill off.
Dobra, za dużo ich jest tutaj.
To. Znowu zrobiłem tylko jeden, Jezu. I gdzie ta główka? A, już wygląda. Okej, mam kamienny. I teraz jeszcze muszę zrobić łopatę. Tak więc...
O, o, jest, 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 jest.
Co? Co masz? Czy deszcz zaczął...
No nie!
Czy zaczął padać deszcz, czy mi się zdaje?
Tak, zaczął padać deszcz.
Więc weźmy jakieś jeszcze raz.
Było tak, było tak blisko.
To...
Tak blisko.
To...
Gdyby nie ten głupi szkielet.
To... Oj, nie przeżywaj, oj, nie przeżywaj.
Ale wiesz, co ja mogę zrobić? Ty nie wiesz.
Nie, nie mam pojęcia, co mogłeś zrobić, nie bardzo mnie to interesuje. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Właśnie zrobię to. Patrz, że jeszcze to zrobię.
A, więc bierzemy kill off. Tak, nie kill off, łopatę. Łopata. Aha.
Zobaczysz, że jeszcze to zrobię.
A ja nie wiem, czym ty nawet mówisz to.
No bo właśnie ty masz nie wiedzieć. Dlatego powinieneś już się bać. Tego, co chcę.
A bo to się po prostu tak robi. O Jezu, tyle rzeczy zmarnowałem. Dobra, mniejsza.
Widzę.
Quest skończony.
Czekaj.
Jesz- a nie, jeszcze broń. Rap rapier.
Rapier jest jedną z najlepszych broni.
A, czemu nie wiedziałem?
Tam została moja zbroja. Eee... Jest moja zbroja.
Co? To czekaj, to coś potrzeba?
Kijek. Co do rapiera potrzeba dokładnie?
Nie wiem, wiem, że gdzieś to jest moja zbroja, i, ale przynajmniej tutaj była.
Kijek i ten duży kijek, tak? Tak? Dobrze myślę? Czekaj. Kijek tak. Nie, i to. Workbencha tu muszę przy przynieść.
No nie, no.
Co?
Nie, nie, no, bo mi nie wychodzi, no.
Życie.
I w ogóle. W ogóle jak ty zrobiłeś to jedzenie, że jest takie super O P?
Nie jest O P, jest tak jak zawsze. Tylko że overhealuje jeszcze.
Nie, daję ci, da, daję ci saturation stałe.
Co daje?
O! Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, no, już, już, już.
Okej, teraz wchodzimy tu. Robimy to.
Ty już wiesz, co chcę zrobić, czy jeszcze nie?
Nie mam pojęcia.
To dobrze.
No.
To bardzo dobrze.
I rapier się tak samo łączy, czy jak się łączy rapier? Sza- Co to jest? Brawo. Nie wiem, co wybuchłeś, ale brawo.
Co? Wybuchły nam wejście do domu.
Chyba cię pogięło.
Serio, uciekaj, chowaj się. Tam jest rozwalone. No bo creeper był.
Ty. Co mnie to interesuje? To było uważać.
Ale on mnie zabił. Nie.
Odcinek ma już dwadzieścia trzy minuty. Nic nie zrobiliśmy.
Świetnie, poczekaj, je, jeszcze, jeszcze, ja, ja coś zrobię, ja coś zrobię, ja wiem, że dam radę, ja to zrobię.
O Jezu. Amatorzy, amatorzy.
Ja to zrobię. Teraz wystarczy, że zrobię tylko... No, już tylko troszeczkę i będzie dobrze i zobaczysz, co zrobię.
Nie interesuje mnie, co zrobisz.
Nie, nie interesuje cię?
Nie, nie bardzo.
Nie bardzo? Hmm, to szkoda. To jest fajne.
Czy stone shardy można użyć jako pojedynczy materiał? W sensie...
Tak, tak, jako...
Aha, a ja używam ciągle... A, dobra, mniejsza. Więc tak, bierzemy to, bierzemy to jako złączenie i dajemy to tu i mamy rapier i fajnie. I claim rewards. Tu, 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 tak już.
Tak, już?
Co daje Creative Tool Modifier?
Świetnie, a po co mi teraz? Dodaję ci jedno miejsce na dodatek do obroni. Ty naprawdę nie, naprawdę nic nie wiesz z Tinker's Construct?
Nie.
O matko, to masz pracę domową nauczyć się.
I tak się nie nauczę. Chcesz kamienną rapier?
Co?
Chcesz kamienną rapier?
Dobra, to chodź. W kopalni jestem.
Coś ty tam...
Chodź. Zrobiłem to, musisz tylko przyjść do kopalni.
Idę w dół właśnie.
Chodź.
Zgapiłeś schody. Bądź trochę oryginalny, inwencji twórczej.
To był mój pomysł na schod.
Ale kto zrobił pierwszy? Ja zrobiłem pierwszy. Czemu tu słyszę lawę?
Tak. Chodź.
Idę. I kobla już łapię.
<laughs>
Brawo, miałem diamentowy kill off.
Wszystko tu jest. Musiałem. To było takie tanie, że nie mogłem. Mam wszystkie twoje rzeczy. To było takie tanie, że nie mogłem tego nie zrobić. Chodź.
Mhm. To fajnie.
<laughs> Prawie mnie zabiłeś, jak mogłeś. Dobra, chodź, już nie mam. Już skończyły mi się. Żarcie. O, znalazłem lapis. Cieszysz się?
Ja go rozkurwię.
Nie, chodź, masz. Tu masz, to jest twoje, to jest twoje.
To jest twoje, to ty się biłeś z creeperem.
Yy... A co to jest?
Kwiat.
Ale to nie moje.
No ale to twoje ci wypadło, jak się z creeperem biłeś na zewnątrz.
No dobra, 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 niech będzie. To jest twoje. To też jest twoje, trochę zjadłem. To też jest twoje i to jest twoje, dyt jest też twój.
Sadzonki. To nie jest moje, miałem czyste kół. Sobie ze mnie żarty robisz. Moje było jeszcze tylko...
Nie, miałeś dy.
Nie questbook.
A, quest, no dobra, i questbook.
I tyle.
Tyle? No dobra, spoko.
Tak, tyle było mojego. Teraz naprawiaj to.
Nie będę tego naprawiać.
Masz to napra...
Tak, chcesz? Się nie atakuje mocniejszych od siebie.
A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, tak to wygląda. Ja mam dość. Na razie, cześć i yo!